Pokaz rock'n'rolla akrobatycznego tancerzy ze Sportowego Klubu Tanecznego Megadance oraz klas sportowych Szkoły Podstawowej w Przylepie.
Zatańczą dla Państwa tegoroczni zwycięzcy Festiwalu Tańca w Przytocznej, mistrzowie Polski i wicemistrzowie Polski formacji dziewcząt i par młodzieków.
Trenerami par i formacji są Andrzej Łuczak, Daria Bator, Bartłomiej Kobylański oraz dwukrotni mistrzowie świata seniorów Jacek Tarczyło oraz Anna Nadzielec. Proszę Państwa, jest to wyjątkowa dla nas sytuacja, bo wielokrotnie gościliśmy już na naszych festynach właśnie rock'n'roll akrobatyczny oraz zespół Megadance, ale należy podkreślić, że mamy tutaj dzisiaj i każdego roku, można powiedzieć, mistrzów świata właśnie w rock'n'rollu akrobatycznym. Zapraszamy na scenę przed Państwem.
Rock'n'rollowa akrobatyka.
Wielkie brawa dla młodych wykonawców. Wielkie brawa. Ciężkie godziny pracy każdego dnia, każdego tygodnia i miesiąca i dzisiaj tu przed Państwem młodzi ludzie mogą wystąpić. Wielkie brawa! Megadance!
Tu, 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 idźcie, tam.
Ale normalnie.
Ale się stresuje, biedny.
Saw him dancing there by the record machine. I knew he must have been about 17. He was going strong, playing my favorite song. And I could tell it wouldn't be long that he was with me, yeah, me, singing. I love rock and roll. So take time and dance with me. I love rock and roll. So take time and jukebox, baby. I love rock and roll. So take time and dance with me.
Well, it's one for the money, two for the show. To get ready now, go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoes.
All right. Well, you can do anything but step over my blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face, slander my name all over the place. But do anything that you wanna do. Honey, lay off of them shoes, don't you? Step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but step over my blue suede.